Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej prelekcji dotyczącej spraw spadkowych i kwestii związanych z dziedziczeniem majątku w Japonii. Jak Państwo zapewne wiecie, tematyką tą nie zajmujemy się tutaj bezpośrednio w ambasadzie, w konsulacie. Nie mamy takiej wiedzy w tym zakresie. W związku z tym za Państwa namową z inicjatywy przedstawicieli Polonii postanowiliśmy zaprosić eksperta w tej dziedzinie, panią Matsumoto, która przybliży nam te kwestie związane ze sprawami spadkowymi. Mam nadzieję, że rozjaśni bardziej tę dosyć zapewne skomplikowaną tematykę. Chciałbym tutaj z tego miejsca podziękować pani Bożenie Macida, która jest współorganizatorem dzisiejszego spotkania, która wyszła z inicjatywą zorganizowania tej prelekcji, która tutaj dotarła do pani ekspertki, ustaliła kwestie organizacyjne, ale też merytoryczne, zakres tematów, który będzie poruszany podczas dzisiejszej prelekcji. Zachęcam też Państwa do zgłoszenia innych inicjatyw, jeżeli mielibyście Państwo jakieś pomysły na tego typu lub inne przedsięwzięcia polonijne, które z wykorzystaniem ambasady, zasobów ambasady można by tutaj razem z nami zorganizować, to serdecznie zapraszam do kontaktu bezpośrednio ze mną. Dzisiejsze spotkanie, agenda dzisiejszego spotkania wygląda w następujący sposób. Za chwilę zacznie się prelekcja, która będzie wygłoszona w języku japońskim. Prelekcja będzie trwała około 1 godzinę, w sensie te informacje, które pani Matsumoto nam przekaże, będą trwały około 1 godzinę. Konsekutywne tłumaczenie zapewni pan Krzysztof Żabko-Potopowicz, czyli to będzie zapewne dodatkowa godzina. Później przewidziana jest sesja pytań i odpowiedzi, a na koniec zaproszę Państwa na lampkę wina.
皆さんこんばんは。
Dobry wieczór Państwu.
私は司法書士の松本真希と申します。
Nazywam się Matsumoto Maki i jestem certyfikowanym skrybą sądowym.
東京都新宿区と立川市に事務所があります。
Mamy biura w Shinjuku w Tokio oraz w mieście Tachikawa.
本日は日本の相続制度ということで、皆様にご説明をしたいと思います。
Dzisiaj zamierzam Państwu wyjaśnić japoński system spadkowy.
説明が終わりましたら質問の時間もありますので、ご活用ください。
Po zakończeniu moich wyjaśnień będzie również czas na pytania. Proszę zadawać pytania.
早速では始めてまいります。
Więc chciałabym zacząć.
私は司法書士事務所を始めて14年になります。
Od kiedy otworzyłam biuro skryby sądowego, minęło już 14 lat.
相続手続きは年間400件ほどやっております。
Nasze biuro obsługuje rocznie do 400 przebiegów spadkowych.
国内で、たくさん相続人が出た案件もこなしたことがありまして、相続には自信を持っている事務所です。
Mamy na swoim koncie doświadczenie również z przypadkami, w którym było bardzo wielu spadkobierców. Wierzymy w nasze siły, jeśli chodzi o rozwiązywanie spraw spadkowych.
ご不明な点はいつでもご連絡ください。ご相談は無料で行っています。
Jeżeli będziecie mieli Państwo jakiekolwiek wątpliwości, proszę się z nami kontaktować. Udzielamy darmowych porad.
はい。では本日お話しすることの内容です。
Następnie chciałem omówić treść dzisiejszej prezentacji.
1、法定相続人と相続分、遺留分とは。
Pierwsza sprawa dotyczy takich terminów jak, ja będę mówił, przepraszam, uwaga od tłumacza, zarówno japoński termin, jak i polskie tłumaczenie, ponieważ znajomość polskiego tłumaczenia nie ułatwi Państwu spraw w procesie japońskim, prawda? Więc pierwszy punkt dotyczy Hotei Sozokunin, czyli po polsku się nazywa spadkobierca ustawowy, Sozokubun, czyli udział spadkowy oraz Iriobun, czyli zachowek.
2、相続手続きの流れ。
Następnie jest przebieg postępowania spadkowego.
3、遺産別の相続手続きの仕方。
Jest sposób przeprowadzania przebiegu spadkowego w zależności od rodzaju majątku.
4、生年から準備しておくと良いこと。
I czwarty punkt, co należy przygotować za życia, czy co dobrze przygotować za życia.
ではまず1番の法定相続人と相続分、遺留分について説明をしていきます。
Chciałabym zacząć od wytłumaczeń dotyczących właśnie spadkobierców ustawowych, Hotei Sozokunin, udziału spadkowego, Sozokubun oraz zachowku Iriubun.
法定相続分とは、民法によって定められている相続割合です。
Udział spadkowy, czyli ten Hotei Sozokubun, to jest sposób podziału spadku, czy proporcja spadku ustalona w prawie cywilnym.
それぞれの法定相続人の法定相続分は、相続人と亡くなった方との続柄によって決まります。
Wielkość czy proporcja tego udziału spadkowego zależy od stopnia pokrewieństwa spadkobiercy z zmarłą osobą, spadkobiercy ustawowego.
ただし、相続人全員で話し合って合意ができれば、必ずしも法定相続分通りに遺産を分ける必要っていうのはありません。
Ale w wypadku zgody pomiędzy wszystkimi spadkobiercami istnieje możliwość, może zostać zdjęta konieczność stosowania tego ustawowego udziału spadkowego i możliwość podzielenia majątku spadkowego w inny sposób.
なお、遺言書でも法定相続分とは異なる方法や割合によって相続分を指定することができます。
Poza tym istnieje możliwość wskazania jeszcze innego udziału spadkowego oraz jeszcze innego sposobu podziału i proporcji podziału za pomocą innego niż ustawowy udział spadkowy za pomocą testamentu.
それでは図を使って法定相続人の範囲と順位をご説明していきます。
Następnie na wykresie chciałabym pokazać, jaki jest zakres i jaka jest kolejność dziedziczenia w przypadku spadkobierców ustawowych.
本人と配偶者がいるとします。
Zakładamy przypadek, w którym spadkodawca ma małżonka albo małżonkę.
本人が亡くなった時に配偶者は常に相続人です。
W momencie śmierci spadkodawcy małżonek lub małżonka staje się automatycznie spadkobiercą.
そしてその他に子供たちがいれば、第一順位の相続人は子供たちです。
Jeżeli małżeństwo ma dzieci, dzieci traktuje się jako spadkobierców pierwszej kolejności.
本人より先に子供の一人が亡くなっていれば、その子供に孫がいた場合、その孫が相続人になります。
W wypadku, gdyby jedno z dzieci zmarło przed śmiercią spadkodawcy, wnuki spadkodawcy, czyli dzieci tego dziecka, mogą dziedziczyć w jego zastępstwie.
子供がいない場合に、親が第二順位として相続人になります。
W przypadku braku dzieci w drugiej kolejności dziedziczenia pojawiają się rodzice zmarłego.
また親も本人より先に亡くなっている親がいて、しかし祖父母が生きている場合には祖父母が相続人になります。
Jeżeli jeden z rodziców spadkodawcy zmarł przed spadkodawcą, ale żyją jeszcze jego dziadkowie, wówczas dziadkowie mogą stać się takimi spadkobiercami zastępczymi.
子供も親もいない方の場合、
W wypadku osób, które nie mają zarówno rodziców żyjących, jak i dzieci,
本人の兄弟姉妹が相続人になります。
spadkobiercami może się stać rodzeństwo spadkodawcy.
これが第三順位です。
To jest grupa dziedzicząca w trzeciej kolejności.
本人より先にこの兄弟姉妹が亡くなっている人がいた場合には、その子供、つまり本人から見て、甥っ子や姪っ子が相続人になります。
W wypadku, gdy rodzeństwo zmarło przed spadkodawcą, istnieje możliwość, żeby w ich zastępstwie dziedziczył siostrzeniec, siostrzenica, bratanek albo bratanica, również jako taki spadkobierca zastępczy.
相続人としてはこの甥姪までと決められていますので、この下に広がっていくことはありません。
Ale w przypadku linii bocznej, czyli rodzeństwa, jest ustalone, że nie można już dalej, nie może być dziedziczenie nastąpić dalej niż właśnie pokolenie siostrzeńców, siostrzenic, bratanków, bratanic.
ではその相続人がどのくらいの割合で相続するのか、法定相続分を解説していきます。
Teraz chciałabym Państwu przedstawić, jak ustawodawstwo przewiduje podział majątku. Jest to podział majątku właśnie w wypadku stosowania tego Hotei Sozokubun, czyli ustawowego udziału spadkowego.
図で示しておきましたが、
Jest to przedstawione na wykresie, który się teraz wyświetla.
配偶者と子どもたちで分ける場合は2分の1ずつです。
W przypadku, kiedy podział następuje między współmałżonkiem oraz dziećmi, współmałżonek dostaje połowę i dzieci dostają połowę majątku spadkowego.
子供が2人いれば、子供1人が2分の1を頭数で割るので4分の1ずつになるわけです。
Część przynależna dzieciom jest dzielona porówno między wszystkie dzieci, w związku z czym na przykład jeżeli małżeństwo ma dwoje dzieci, każde z dzieci dostaje 1/4 majątku spadkowego.
それでは第2順位として配偶者と親で分ける場合ですが、配偶者は3分の2を取り、親たちは3分の1、これを頭数で割ることになります。
W przypadku, w którym dziedziczenie się odbywa, spadkobiercy są spadkobiercami drugiej kolejności, czyli majątek spadkowy zostaje podzielony między małżonkiem, małżonką i rodzicami spadkodawcy. Wówczas małżonek albo małżonka dostaje 2/3 majątku spadkowego, natomiast rodzice mają prawo do 1/3 tego majątku.
また、子供もいない場合で親もいない場合、配偶者と兄弟姉妹で分ける場合ですが、配偶者が4分の3を取り、兄弟姉妹は4分の1を頭数で分けることになります。
W przypadku, kiedy nie ma zarówno żyjących rodziców, jak i dzieci i majątek jest dziedziczony w trzeciej kolejności w linii bocznej, współmałżonek ma prawo do 3/4 majątku po spadkodawcy, natomiast rodzeństwo spadkodawcy ma prawo do 1/4 i ta 1/4 zostaje oczywiście rozdzielona porówno między całe rodzeństwo.
相続人が配偶者しかいないときはもちろん配偶者が100% です。
W wypadku, kiedy jedynym spadkobiercą jest współmałżonek, wtedy oczywiście dostaje on albo ona cały majątek spadkowy.
また、配偶者がおらず、子供のみの場合は子供たちで頭数で分けます。
Natomiast w przypadku, w którym nie ma już żyjącego małżonka, natomiast są dzieci, dzieci dostają cały majątek spadkowy.
親のみの場合や兄弟姉妹の場合も同じです。
Tak samo się dzieje w wypadku, kiedy jedynymi spadkobiercami są rodzice spadkodawcy albo rodzeństwo spadkodawcy. Wówczas ta grupa dzieli między sobą cały majątek spadkowy.
さて、遺留分という言葉を私はさっきから使っております。この遺留分という言葉の説明をいたします。
Następnie chciałbym wyjaśnić, co to jest iriubun, czyli po polsku odpowiada temu termin zachowek.
相続に際して相続財産の中から一定の相続人に対して法律上必ず留保されなければならない一定の割合のことを遺留分と言います。
W przepisach prawa jest przewidziana kwota, czy proporcja spadków, którą koniecznie trzeba zachować wobec wszystkich z majątku spadkowego, wobec wszystkich określonych w ustawie spadkobierców.
遺言書が法的に有効であっても、法定相続人は遺留分という権利を主張することができます。
Nawet jeżeli Yuigonsho, czyli testament, zostanie prawnie potwierdzony i zyska moc prawną, w stosunku do tych hotei sozoku-nin, czyli spadkobierców ustawowych, istnieje zagwarantowana część spadku, czyli właśnie ten iryubun, czyli zachowek, który musi zostać, do którego oni mają prawo i mogą tego prawa, mogą sobie rościć tego prawa.
たくさん財産を残された相続人に対して、少ししかもらえなかった相続人や全くもらえなかった相続人は、もらえた人に対して遺留分侵害額請求というものを行うことができます。
W wypadku, w którym duża część spadku została pozostawiona niektórym spadkobiercom, a inni zostali tylko troszeczkę lub nic, ci, którzy zostali poszkodowani w tym podziale, mogą złożyć wniosek, który się nazywa Iryubun Shingai Gaku Seikyu, czyli wniosek o zwrot przywłaszczonej części zachowku. Tak należy to na polski przetłumaczyć.
例えば、兄弟が2人いて、兄だけに遺産の全部をあげるという遺言書が残された場合、
Na przykład możemy sobie wyobrazić przypadek, w którym istnieje dwoje dzieci, ale w testamencie cały majątek spadkowy został przekazany starszemu synowi.
もらえなかった弟は兄に対して遺留分侵害額請求を行使することができ、その額は絶対的に自分が取得できます。
Poszkodowany młodszy brat może wówczas złożyć w stosunku do swojego starszego brata ten wniosek o zwrot przywłaszczonej części zachowku i no nie ma takiej możliwości, żeby tego zachowku nie otrzymał.
ただし、この遺留分っていうのは、兄弟姉妹には認められていません。
Prawo do zachowku nie przysługuje rodzeństwu spadkodawcy.
また、相続があったことを知ってから1年以内に行使しないと消えてしまいます。
Poza tym, jeżeli nie złoży się tego wniosku o wypłatę, o zwrot przywłaszczonej części zachowku w ciągu roku od momentu, w którym się dowiedziało o dziedziczeniu, wówczas szansa na to przepada.
では、先ほどの法定相続分の図に遺留分を落とし込みます。
Chciałabym na tym wykresie następnie pokazać, jak wygląda udział przewidziany jako zachowek w stosunku do tego udziału ustawowego w spadku.
まあ、覚え方としては、だいたい法定相続分のうちの半分は必ずもらえる遺留分だと覚えてください。
Najprostszy sposób, żeby zapamiętać, jest taki, że zachowek stanowi zawsze połowę kwoty przewidywanej jako ustawowy udział w spadku.
ただ、兄弟姉妹には遺留分がありません。
Poza tym, że w wypadku zachowku prawo do niego nie przysługuje rodzeństwu spadkodawcy.
この遺留分という制度の趣旨は、極端に多く財産をもらったり、極端に少なかった相続人がいたとして、そのもらえなかった人が生活に困らないようにという福祉的な意味があると言われています。
Ustanowieniu prawa do zachowku przyświecał zamysł uniknięcia sytuacji, w której część dzieci spadkodawcy odziedziczyła ogromny majątek, a część nie odziedziczyła nic i ma w związku z tym problemy życiowe.
続きまして、相続手続きの流れを説明します。
Następny punkt to wyjaśnienie przebiegu postępowania spadkowego, czyli sozoku tetsuzuki.
一般的な相続手続きのために必要な書類は、1、2、3、4の通りです。
W przypadku typowego postępowania spadkowego potrzebne są cztery grupy dokumentów.
被相続人、つまり亡くなった人の出生から死亡までの戸籍謄本が絶対必要になります。
Pierwszy absolutnie niezbędny dokument to jest wypis z księgi rodowej zawierający wszystkie informacje, wszystkie zapisy osoby zmarłej, czyli spadkodawcy, od urodzenia do śmierci.
それから相続人全員の戸籍謄本や住民票、印鑑証明書も必要になることがあります。
Przepraszam, dodam jeszcze do pierwszego punktu, że ten odpis się nazywa Koseki Joseki Tohon. Natomiast w przypadku spadkobierców, wszystkich spadkobierców, wymagane są ich odpisy z księg rodowych, czyli Koseki Tohon, ich zaświadczenie o zameldowaniu, o miejscu zamieszkania, czyli Chuminhyo, oraz ich zaświadczenie o rejestracji pieczątki, czyli Inkan Shomeisho.
それから3番は、遺産の分け方を決めた根拠、つまり遺産分割協議書や遺言書が必要です。
Następnie jest potrzebna podstawa, dokument będący podstawą podziału majątku. W tym wypadku jest to albo testament Yuigonsho, albo taki dokument, który się nazywa protokołem konsultacji dotyczących podziału majątku, czyli Isan Bunkatsu Kyokisho.
あと4番として、遺産の評価を示す根拠となる資料が必要です。
A na końcu jest potrzebny dokument będący wyceną majątku spadkowego.
日本の戸籍制度ですが、この戸籍謄本を集めることは非常に大変です。
Ze względu na to, jak działa system ksiąg rodowych w Japonii, zebranie wszystkich wymaganych odpisów czy wypisów z księg rodowych jest bardzo trudne.
だから私たちのような司法書士とか行政書士といった職業があり、戸籍を取ることのお手伝いをしています。
Dlatego właśnie specjaliści tacy jak my, czyli skrybi sądowi albo skrybowie sądowi albo skrybowie administracyjni, pośredniczymy w tych procedurach i gromadzimy tego rodzaju dokumenty dla naszych klientów.
それから外国人の方が相続人である場合には、住所を証明する書類として宣誓供述書やサイン証明などを用意していただく場合があります。
W przypadku cudzoziemców, którzy dziedziczą w japońskim systemie spadkowym, zdarza się, że wymagane są dokumenty potwierdzające zarówno podpis, jak i adres. W tym wypadku podpis potwierdza dokument, który się nazywa Sain Shomei, potwierdzenie podpisu. Natomiast potwierdzeniem adresu może się stać dokument, który się nazywa Sensei Kyojutsusho i to po polsku można by przetłumaczyć jako pisemne oświadczenie złożone pod przysięgą.
では、いよいよ相続手続きの流れです。
Następnie chciałabym pokazać Państwu przebieg postępowania spadkowego.
親が亡くなったとして、死亡届や、遺言書の確認などをすぐにすると思います。
W wypadku śmierci rodzica pierwszymi rzeczami, które wykonujemy, jest zawiadomienie o śmierci, złożenie zawiadomienia o śmierci oraz stwierdzenie czy weryfikacja istnienia testamentu.
遺産をとりあえず調べて、引き継ぐか放棄するかを決めます。これが3ヶ月以内です。
W ciągu 3 miesięcy ustala się wszystkich spadkobierców i podejmuje się decyzję o tym, czy każdy ze spadkobierców podejmuje decyzję o tym, czy przyjmuje spadek, czy też go odrzuca.
大事なことなので説明しておきますね。相続放棄という制度があります。
Istnieje, jest to dosyć ważny punkt tego procedury, więc zamierzam go szczegółowo wyjaśnić. Istnieje taka procedura, która nazywa się Sozoku Hoki, czyli odrzucenie spadku.
相続財産はプラスの財産だけではありません。マイナスの財産も引き継ぎます。
W skład majątku spadkowego wchodzą nie tylko Aktywa pozytywne, ale także negatywne.
プラスの財産とマイナスの財産を比べて、マイナスの方が多い場合には相続放棄を選択した方が良いです。
W wypadku należy te aktywa porównać i w wypadku, kiedy w majątku spadkowym jest więcej zobowiązań niż całego majątku, korzystniej jest odrzucić spadek.
相続放棄を受けるためには、一切の財産を引き継がないという制度なんですが、相続放棄を受けるためには、亡くなったことを知った時から3ヶ月以内に相続放棄をしますということを家庭裁判所へ申述しなければ有効ではありません。
To odrzucenie majątku spadkowego nazywa się sozoku hoki i należy jego procedurę z tym związaną należy wykonać w ciągu 3 miesięcy od dowiedzenia się o śmierci spadkodawcy. Robi się to w ten sposób, że składa się w ciągu tych 3 miesięcy oświadczenie do sądu rodzinnego. Jeżeli takiego oświadczenia nie ma, to nie można odrzucić spadku. Przepada możliwość odrzucenia spadku.
相続放棄が認められた場合、その相続人は初めから相続人ではなかったことになりますので、借金なども引き継がないで済みます。
Jeżeli sąd rodzinny uzna ten wniosek czy oświadczenie o odrzuceniu spadku, wówczas dana osoba przestaje być spadkobiercą, jest traktowana tak, jakby od początku spadkobiercą nie było. W związku z czym nie zostanie na przykład obciążona żadnymi długami spadkodawcy.
だから3ヶ月以内に遺産を大体調べて引き継ぐか引き継がないかを決めるというのが大事になってくるわけです。
Dlatego jest bardzo ważnym, żeby w ciągu 3 miesięcy po śmierci spadkodawcy zbadać dokładnie majątek spadkowy i podjąć decyzję o tym, czy się spadek przyjmuje, czy się go odrzuca.
さて、遺産を引き継ぐと決めた場合、親が所得税の申告などをしていた場合には、準確定申告という手続きが4ヶ月以内に必要になります。
W wypadku, kiedy zdecydowaliśmy się przyjąć spadek, następną procedurą do wykonania jest złożenie zeznania podatkowego po zmarłym rodzicu.
遺産を分ける手続きで遺言書がない場合ですが、その時は遺産分割協議書が必要、遺産分割協議が必要になり、その協議で決めた内容を遺産分割協議書というものにして作成します。
W wypadku, w którym nie znaleziono, nie ma testamentu, spadkobiercy muszą dokonać tak zwanej konsultacji w sprawie podziału majątku, czyli Isan Bunkatsu Kyogi, i na ich zakończenie należy stworzyć protokół Isan Bunkatsu Kyohisho, który staje się podstawą, który jakby zawiera opis zgody i staje się podstawą podziału majątku.
この遺産分割。